Hejka kochani, tutaj xStaar, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, gdzie są klucze na BlockStarPlanet, więc zaczynajmy.
Dress.
Dobra, więc teraz lecimy z pierwszym kluczem, jest to klucz niebieski. Musimy pójść do takiego miejsca, gdzie jest plaża i tutaj w kącie mamy taki murek, tak jakby, i w tym, w tym drugim mamy klucz.
Out, no postcode.
Dobra, teraz czas na drugi klucz i moim zdaniem najłatwiejszy i jest to zielony. Jest on w takiej wieży, wystarczy tutaj skoczyć, no i mamy.
But every song's like gold teeth, Grey Goose dripping,
Ok, więc teraz czas na czerwony klucz, który się znajduje w tym oto żółtym domku. Idziemy sobie na górę. Jest na łóżku. No i mamy.
teeth, Grey Goose dripping in the bathroom, bloodstains.
Teraz czas na najtrudniejszy klucz, do którego trzeba się dostać parkurem. Znajduje się on tutaj w kącie, w takim budynku, do którego idziemy i tutaj w dół. I tutaj mamy smołę. Idziemy teraz na górę, tutaj po drabinkach. Teraz do tyłu. Oj, nie doskoczyłam. Jeszcze raz. Teraz do tyłu idziemy. I tutaj mamy drabinki. I teraz uwaga, musimy wskoczyć na drabinkę i na bok. Boże święty, myślałam, że dednę. Jezu, jumpscare. Dobra, i mamy. No i mamy już wszystkie klucze.
Drive Cadillacs in our dreams. Everybody's
Pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, gdzie są bramy, więc już Wam pokazuję. Tutaj mamy taką pomarańczową górkę, po której się wspinamy. I tutaj mamy linę. Wspinamy się po niej i teraz mamy dziurę, ale nie, to nie koniec. Mamy tutaj bramę. I idziemy teraz do teleportu, na dół. No i mamy tajemnicę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że Wam pomogłam. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu mojego kanału i zostawieniu lajka. Do następnego, pa pa!